No i co, dzień dobry dokładnie. Chociaż nie wiem, czy taki dobry, bo mało spania było, daleko dzisiaj po, mamy podróż przed sobą. Jedziemy do Lozanny <clears throat> po czarnego konika na żółtym tle. Czyli pewnie się domyślacie, że jest to Ferrari. Tym razem czterysta trzydzieści, e, skasowana delikatnie z przodu i z tyłu, ale tylko city, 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 ci. Tam było w, w aukcji napisane, że jest jakiś problem ze skrzynią biegów. I tak wyglądało trochę, jakby coś tam było połamane, ale zobaczymy, co to się tam, co to się tam dzieje. Spory przebieg, bo sto piętnaście tysięcy przebiegu, jak na, jak na Ferrari. Natomiast na zdjęciach wyglądał ten samochód ładnie. Jaki będzie w realu, zobaczymy. To co, widzimy się niedługo, pewnie jeszcze raz widzimy się z trasy, gdzieś tam już bliżej jak będziemy w tym francuskim kantonie, a potem widzimy się w, w tym garażu, gdzie, gdzie tą czterysta trzydzieści będę musiał odebrać. Do zobaczyska. No to co, zjechaliśmy z autostrady. Jedziemy po szwajcarsko-francuskiej wiosce. Mamy trzy i pół kilometra po nasze cudowne Ferrari z przodu i z tyłu. No nie, tam zderzaczki delikatnie są połamane tylko. Dzisiaj to się nie wyspałem. Mateusz mnie zmusił do tego, żeby wcześniej, wcześniej wyjechać i o. Ale zobaczymy, co to na, jak to nasze cudo wygląda. Czy to warte było tych pieniędzy zapłaconych, czy nie warte. Ech, no Lozanna generalnie to jest dosyć daleko ode mnie. Trzeba tutaj zasuwać lawetką jakieś cztery godziny w jedną stronę przy dobrych wiatrach, plus po załadowanie i tak dalej. No generalnie cały dzień, cały dzień w plecy, żeby odebrać takie autko. I do tego jeszcze mamy chujową pogodę, bo pada deszcz. Także ładowanie samochodu przy takiej pogodzie to to jest po prostu super! No ale nic. Jak to mówią, nie codziennie ci kupuję Ferrari, więc trzeba będzie to jakoś przegryźć i przeboleć. No dobra, widzimy się za chwilę na miejscu. Dość marudzenia. Zobaczymy, co to za, za potworek. No kurwa jest, patrz, logo Lamborghini nawet. No te, te, Szwajcary, te Szwajcary to pochowane mają wszystko. No zobacz, no stoi.
Ono jest faktycznie tam, ty.
Dobra, czekaj, na razie to my tu tak sobie podjedziemy. No weź to kurna wykręć.
A normalnie szopa na wsi.
No dobra. No to co, to idziemy panie po... O, gdzie jest ta nasza kurna karteczka? Tutaj, no. Karteczka, na podstawie której sobie odbierzemy Ferrari. O, mają Golfa dwójkę G T I.
O, fajne.
O, i Tigra jest. Audi R S sześć. Maluch. No jest. O, i ma ceramikę. To jest rzadkość w tym. To jest rzadkość w czterysta trzydzieści. Zdecydowanie. A to ten środek jest taki bordowawy. Dobra. No, sorry. No parle français. English?
No.
Deutsch?
O med
Aha, okej, rozumiem. Okej, okej.
Me razume tu par qua.
A, rozumiem. Polska.
A, Polska. Ja ne radi ovde.
Aha, rozumiem, rozumiem.
A, sad mi stavimo vodu.
Okej, rozumiem, dobra. A ty skąd?
Ma Makedonac.
Macedoński, okej. <laughs> Czekaj, zobaczmy, czy tutaj jest wszystko. A, powinny być jeszcze narzędzia. Okej, powinny być narzędzia, ale dobra, poczekaj, wiesz co? Dobra, idę tam na chwilę do niego. Moment, moment. Mam czekać, nie wchodzić. A po co oni to powyciągali? Cholera wie, no dobra. No tak jak na zdjęciach, no co tu będziemy dużo ten oglądać. A, dyfuzorek jest, tylko trochę leży. Wiele to mu się nie stało, no co mu się stało? A tutaj jest coś łamane, no. O kurwa, ty Mateusz, no coś tu jest upalone.
E, to jest mechanizm ogólnie chyba wybierający biegi.
No to co? Znaczy, że nie będzie jeździł?
Nie. Inaczej. Możliwe, że będzie jeździł, ale ja nie wiem, czy jak ty go odpalisz, to oleju nie, nie wypluje, nie?
To jak on nie jeździ, to to delikatna lipa.
Czy ogólnie jest plus, że powiedzmy, że jeżeli ten wybierak y, jest sprawny, tylko dostał tego strzała i tam jest ten plastik zepsuty, to można by było kupić zepsuty wybierak.
No. No tak.
I jak kupisz zepsuty wybierak, to z dwóch zmontować ten sprawny.
No tak, to zdecydowanie tak można było.
I to wtedy będzie dawać, nie? Bez problemu.
No tak, tak. Nie, no tak to wygląda nieźle. No tam coś było napisane o skrzyni biegów, ale tak bardzo się tym nie przejmowałem. Zapłaciłem trzy tysiące dziewięćset franków za parking. Nieźle, co? Dobra, no gość mówi, że samochód jeździ.
Ciekawe, co?
No ciekawe. No przy tym jest kurna kawał jakby węża olejowego.
No.
Nie wiem, no zobaczymy. No dziwne to, no ale mówi, że jeździ. Tylko że trzeba boostera mu dać. Booster, booster. Normalnie daje się tutaj. A, no właśnie, dobra. Jest otwarte. Dobra, to wszystko jasne.
Naprawdę jest delikatnie rozbite ogólnie.
Nie, no delikatnie, delikatnie. Nie jest mocno rozbity ten samochód.
No to jest pewnie od klap, tak myślę. Pytanie, od czego to jest? Ma pewnie jakiś kawałek zderzaka. No tak, kompletna dętka. Dobra, pójdę po boosterek. Kurna, jak to zawsze bywa w tym, przy tych odbiorach. Się w... oczywiście jak zobaczyłem tę skrzynię. I już mi mina zrzedła. No ale zobaczymy, może będzie, może pojedzie. Bo to by była, no to by była lipa, gdyby ten samochód nie jeździł. Może nie jeździ wcale, może im się tylko wydaje. A. Messi. No i dobra, mamy hajs, to teraz próbujemy palić to, tego diabła. Okej. Also.
This car go to Poland?
No, no.
No?
No, no.
Here.
I don't know, but not Poland.
Okay.
I, I think. <laughs> Ja nie wiem, kto to k***wa wymyślił w tym Ferrari panem.
Nie, to mi nawet...
Nie da się dobrze klemy podpiąć, no. K***wa, no przecież zaraz mi coś trafi. No dobra. Dobra, zamykaj drzwi. Ty zobacz, czy tam coś nie leci z tyłu, z tego, z tego, yy, z tej skrzyni. No, nieźle brzmi. No tu jest, tu jest ładny. Trzeba, to trzeba będzie to wszystko pospinać. Dobra, jakoś go przypnie. On po prostu co odpadł, tak? Dobra, będzie tu trzeba pomyśleć, jak go przypiąć. Z koła to chyba nie ma co, wiesz? Tu zrobimy na pasik, ale to za chwilę, dobra. Dobra, jak to z tymi odbieraniem bywa, właśnie zawsze jestem... Jak dojeżdżam, to się cieszę, jak odbieram, to jestem w***ny. O, już coś jedzie. Dobra, na razie pojedziemy sobie na tym jednym pasie, ale tylko kawałek. Nie będę go spinał, tylko sobie go wyważymy od razu tam na miejscu. Prawidłowo. Fajne, no w*** się oczywiście, jak zobaczyłem tą dziurę w tym, w skrzyni.
Trzy.
Ja p***. Znowu.
Ale jeździ.
To najważniejsze chyba, co?
Ale jeździ. No bo musimy gdzieś stanąć, żeby się po pierwsze do, dopiąć. Tu się chyba dopakujemy. No to faktycznie tutaj to nie za bardzo jest miejsce, tak szczerze powiedziawszy, no to... Dobra, więc tak, na, na szybko to autko jest spięte. Jezu, dzięki Bogu jeździ ten samochód, bo już byłem załamany i wkurzony, jak pewnie widzieliście. <laughs> Bo jak zobaczyłem tą dziurę w tej skrzyni biegów, mówię, ja ale to od oleju jest.
Lekko w prawo.
Mówię, kurwa, nie będzie, nie będzie jeździł. No ale jeździ, dobrze jest. No, na szybko jest spięty, nie było tam miejsca, jak widzieliście.
Za pięćdziesiąt metrów.
A poza tym mamy jeszcze na szybciutko do, odbiera, do odbioru skuterek tutaj z boczku, więc jedziemy po ten skuter.
Na rondzie, trzeci zjazd.
O, przedni napęd się, przedni, przedni napęd pod górkę i na mokrej nawierzchni się odzywa.
Za czterysta metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
Co, Paweł kurczę popierdzielił pasy, więc tam zeszło się chwilę z tym. Zero, pozdrawiam cię, Pawełku, kochany. Z rozplątywaniem. Następnym razem, tak jak ci mówiłem, proszę, zawsze zwijamy w kółeczko, w takiego ślimaczka, a nie jak kabel od tego, od y, suszarki wokół rączki. No, dobra, za chwilę będziemy po skuterek, tam pewnie będzie, zobaczymy, kurde, czy będzie miejsce, bo to jest Lozanna, tam są tak p***ne te ulice, że czasami tu nie ma miejsca, żeby się dupą wysiąść z samochodu, nie mówiąc już o ładowaniu skutera. No ale mam nadzieję, że będzie tam miejsce, gdzie się zatrzymać, żeby dobrze wyważyć tą lawetę.
Za czterysta metrów. Skręć w prawo.
Cicho ty, A I. Normalnego człowieka wymienili na A I, masakra. O! Kiedyś tutaj piątkę odbierałem. No, dobra, widzimy się za chwilę. Nara! Tu nie jest źle. Jest gdzie się zatrzymać, tak żeby nikogo nie blokować. Tam to nie byłoby gdzie zatrzymać się nawet chyba.
To, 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 to mówisz, że ten, że po francusku wsiadamy na skuterek i jedziemy do lawety.
<laughs> A, no w sumie można by było. A jest Honda tam, dobra. To tam gdzie Honda. Kawałek mamy. Cholera wie, no może by było tam gdzie się zatrzymać, ale już wolałem nie ryzykować. Ja nie wiem, bo oni dają do odbioru w takich miejscach. Chociaż nie, tam jest jakiś parking. Dobra. Jak będzie miejsce, to najwyżej, wiesz, polecę po, po craftera. To najpierw wolę to obadać, żeby potem się nie wpi***, że trzeba będzie cofać pod górkę. E, dobra, chyba będzie git. I wyjazd chyba też nawet jest. Hello. Bonjour. Honda C B F sto dwadzieścia pięć. Taki już motorek, ale to takie, taki pr, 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 pr. Tak, o właśnie, dokładnie, współczesny komarek. No to ten, ten, ten nasz C B F-ik to to będzie, no coś, motorek tylko pewnie w tym stylu coś takiego. O kurde, zobacz jaki zajebisty. No to chyba jest stare.
To jest stare i pewnie drogie.
Nie, no myślę, że takie ekstremalnie drogie to nie jest, ale, ale trochę może kosztować.
Nie, ale podejrzewam, że z dwójkę franka kosztuje coś takiego.
Mm. No ale jest jeszcze z lat dziewięćdziesiątych albo osiemdziesiątych, bo jest napisane West Germany. Jakiś tam patent na Niemcy zachodnie, a mur berliński został obalony w którym roku? W dziewięćdziesiątym? Czy osiemdziesiątym dziewiątym?
Upadek muru berlińskiego jest osiemdziesiąty dziewiąty. Ale to, to musi być sprzed tego czasu. Taka motorynka japońska. No, dwuosobowa. Już motorynki lubiłem, no. Mam sentyment.
Ile za parking skuterka?
Nie wiem. <laughs> Już się boję, jak za Ferrari było cztery tysiące. Kiedyś tu przyjechałem do Lozanny, w, w tych francuskich kantonach oni są porąbani z tymi parkingami. E, strasznie dużo kasują. W tych niemieckich czasami w ogóle nie kasują.
Serio?
Naprawdę. Tu jest sporo garaży, gdzie nie kasują w ogóle nic.
O, to ciekawe.
No. Tak jak tutaj, ja nie wiem za co w, w tym Ferrari, to ja nie wiem za co oni skasowali, tak sorry, bo... No dobra. To, to dostanę z powrotem. E, kiedyś pojechałem po Skodę, która była wykupiona chyba za dwieście czy trzysta franków i rachunek chyba był na osiemset. <laughs> Musiałem zapłacić za parking cztery razy więcej niż za samochód. A ten, no taki maksymalny parking, co słyszałem od kolegów, to chyba była piątka. Czy ponad piątka, no ale dzisiaj trzy dziewięćset, no to...
No, no to już blisko, blisko byłeś, no.
No. To już jest naprawdę, to jest f***, no. I jedziesz na przykład, tak wiesz, dobrze, że zadzwoniliśmy i gość powiedział, że tak byś pojechał sobie i kartu nie można, tylko gotowa.
No to jest dużo pieniędzy.
Okej.
Thank you. Bye.
Thank you very much. The same to you, thank you, bye bye.
Thank you, have a nice day, bye.
No dobra, to jest nasz motorek. To myślałem, że on wygląda trochę inaczej.
Pochwal się, ile zapłaciłeś za tego piździka z parku.
A nie wiem, bo to nie mój jest. A, za, a, za parking. pięćset czterdzieści franków.
Za piździka.
Tak. Ciekawe za co. Ty, fajny.
No chodźmy, ej! Jak na sto dwadzieścia pięć to nie jest głupi.
Nie, wygląda jak na sto dwadzieścia pięć wygląda spoko. <clears throat> I też wiele mu się nie stało, co ma pęknięty zderzaczek i przerysowaną tą osłonkę. No tutaj total schaden dla Szwajcarii. A nie, czekaj, lampa jest jeszcze pęknięta. A który to jest rok w ogóle? dwudziesty pierwszy. Przy przebieg...
Neutral ma? Ma neutral, weź go odpal.
Przebiegu dwa i pół tysiąca.
Lala!
No ale właśnie sto dwadzieścia pięć. Pójdę po tego. Pójdę po Craftera. To teraz go jakoś ładnie musimy spiąć.
<laughs> Udało się.
Udało się. Dobra. Ale tu Ferrari i tak nie ma jak wyważyć.
Czemu?
Bo jest pod górkę.
W motorkach zaprawiony widzę, że jesteś też w pakowaniu.
No, no jakoś super nie, no ale trochę się tego też nawoziło badziewia. Bo to wystarczy, ale wiesz co? Dla świętego spokoju złapiemy go jeszcze za felgę.
Trzyma się?
Trzyma się, trzyma. Nie, tam to gówno jej się stało. Chyba git, co? To jedziemy. Ferrarkę zostawimy na razie tak jak jest, no bo to nawet nie ma jej, nie ma tam bardzo jak jej wyważyć. Poza tym myślę, że jest, jest w miarę git z tym wyważeniem. Nie stoi za bardzo z przodu. Nawet bym powiedział, że trzeba jeszcze trochę cofnąć, ale... Na razie trójeczka. pięć kilometrów pod górę.
Ale ta górka to naprawdę nie jest taka tyci tyci górka. Tego może na kamerze tak nie widać.
Nie widać, nie widać tego.
No.
I jak się jedzie do góry, to też tak bardzo tego nie czuć, gorzej jak się jedzie w dół. Jak ci samochód cały czas przyspiesza, to wtedy to czujesz.
Mamy jeszcze moc na tej trójeczce, zbiera się jako tako. Jest jeszcze.
Nie, coś. To też nie mamy jakiegoś ładunku nie wiadomo jakiego. A jakbyśmy byli załadowani mocniej, to dwuja i tyle.
No, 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 no.
<coughs> No, Crafterek to jest dwa zero. dwa zero kurna było w Audi A trzy. No, a nie w Crafterze, który musi wozić dwa auta.
No bo jak masz trzy i pół tony na hak plus tysiąc trzysta na samochód.
Znaczy to masz dwa razy trzy i pół tony, no nazwijmy to.
No, no dwa razy trzy i pół tony.
No,
Masz siedem, siedem ton kurwa wagi i to dwa litry ma pociągnąć. A ile to sto pięćdziesiąt koni ma?
sto czterdzieści. On tu mi pokazuje, że na, na czwórkę przełączyło już przez to. No nie, dobra, to przełączymy mu.
Pójdzie?
No czekaj. Prędkość utrzymuje. Ale tak słyszysz, jak męczy się.
No, słyszę, słyszę, słyszę. Ale, ale zwiększa swoją prędkość. Dobrze, że to Ferrari, a nie jakiś Urus z Ferrari na pace tutaj, bo to by była kiszka.
No.
A swoją drogą ile waży taka czterysta trzydzieści, wiesz w ogóle, czy nie?
Dobra, możemy zrobić zawodem.
Ile, ile waży?
Ja myśl, tak, ja myślę, że waży tysiąc pięćset kilogramów. Plus minus. tysiąc, tysiąc, między tysiąc czterysta pięćdziesiąt a tysiąc pięćset pięćdziesiąt, więc mówię tysiąc pięćset.
Między tysiąc pięćset a tysiąc pięćset pięćdziesiąt.
Między tysiąc czterysta pięćdziesiąt a tysiąc pięćset pięćdziesiąt, więc mówię tysiąc pięćset.
A. No to ja, no to ja obstawiam, że poniżej tysiąca czterystu pięćdziesięciu, ale nie mniej niż tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
No, czyli tysiąc czterysta załóżmy. Ty, ty tak mówisz, tak?
No. No powiedzmy, no.
Zobaczymy, ja mówię tysiąc pięćset, tysiąc, tysiąc czterysta.
tysiąc pięćset dwadzieścia pięć kilo to waży?
Tak.
Ja myślę, że to lżejsze jest.
Kurde. On idzie jakoś. Może paliwo jakieś dobre zatankowałem mu?
<laughs> Ale czwórka jest zapięta i faktycznie jakoś to jedzie. Zobacz, jeszcze wyprzedzamy. Ty, no ale nie spodziewałem się, że ona taka ciężka będzie.
No widzisz. No dobra, to co? E, widzieliście, jak, jak odbieraliśmy ten samochód i już jest w garażu. E, zderzaczek już jest przymocowany z przodu i z tyłu na trytytki, więc wygląda troszkę lepiej. Już przy załadunku nie będzie wąsem tam wadził o, o najazd. Po moim takim wstępnym załamaniu i w... przy odbiorze mam już trochę lepszy humor. Samochód jeździ, e, odpala i wygląda naprawdę, naprawdę nieźle, szczególnie jak na przebieg sto piętnaście tysięcy kilometrów. Zresztą co, sami zerknijcie. Nie wiem, czy my wtedy to pokazywaliśmy, czy nie. Jak wygląda? Dobra. To tak, no to widzieliście, czy widzieliście, czy nie widzieliście, ale w środku ten samochód jest naprawdę bardzo zadbany. Szczególnie jak na przebieg, jak na ten przebieg, bo przeważnie one są po prostu mocno E, mocno zniszczona, ta skóra jest powycierana, poniszczona, te wszystkie rzeczy się lepią, tutaj tego nie ma. O dziwo, przeważnie ta skóra na desce już wstaje albo ym, się marszczy i kurczy. A tutaj to wygląda naprawdę, e, naprawdę nieźle. Akurat nie mój styl, połączenie dwóch kolorów, takiego bordowego, bo to nie jest czerwony, tylko taki bordowy i czarny, ale podobno ludziom się to podoba. No widzisz, tobie się podoba.
No naprawdę, jak nie lubię takich środków, to ten jest zajebisty.
Ja pewnie wolałbym do czarnego e, samochodu może beżowy środek, albo na przykład, jeżeli już musiałby być czarny, to może z jakimiś żółtymi akcentami, no ale to dobra.
To też by było mocne. Tak jak miałeś w turbinie swojej.
Tak, dokładnie.
To fajne jest, no.
No ale to każdy, każdy ma tam swoje gusta. Ten samochód nie wygląda źle. No na szczęście nie jest taki typowo czerwony, bo wtedy to już by była masakra. Chociaż tak wyglądał na zdjęciach i tak go kupiłem. Więc ten jest trochę taki bardziej stonowany i wygląda, e, i wygląda trochę lepiej. Jak na czterysta trzydzieści to nawet jest nieźle wyposażona. Nie ma co prawda wyścigowych foteli, tych karbonowych, ale za to ma karbon w środku. I tak, i to co ma, a co jest rzadkie w czterysta trzydzieści, to karbonowe hamulce. Ceramiczno, te cerami, cera, ceramiczno-karbonowe.
To jest sztos akurat, nie?
No to jest fajne. A, dobrze, że ma żółte zaciski, bo to fajnie kontrastuje z czarną felgą i z czarnym samochodem. W ogóle, jak na ten przelot jeszcze, poza tym, że środek jest ładny, to pod maską, właściwie pod klapą tylną, ten silniczek wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Ten czerwony jest taki intensywny, nie jest jakiś pozalewany czy, czy brudny, ten wydech nie jest przepalony. No wygląda to, wygląda to nieźle. Ja nie wiem, co, o co chodzi z tymi lampami, one się jakoś wykrzywiają, czy od silnika i widzisz, że ona jest tutaj wklęśnięta?
Ty, no?
Tak. A czasami one się w ogóle jakoś dziwnie tak e, wyginają, falują. No tutaj to jeszcze nie jest źle, bo to można zostawić, ale jak ci tu wystaje na przykład tyle, no, a tutaj tego nie widać tak naprawdę.
No to jest lipka wtedy, nie?
Już sam nie zauważyłeś tego na początku.
No nie, bo myślałem, że ta lampa jest w ogóle tak płaska.
No nie, nie, to tak akurat, tutaj akurat coś tam nie, źle, źle to zaizolowali. No ale dobra. No i co, co my tu mamy uszkodzone? <clears throat> To tak, mamy uszkodzony ten zderzaczek, dyfuzor, ten kawałek, taki plastik, który widzieliście przy odbiorze od skrzyni biegów, no to by trzeba było napra- naprawić. Pewnie trzeba byłoby kupić jakiś albo uszkodzony ten sterownik pewnie najlepiej i ten plasticzek wymienić. Wydech jest trochę podgięty, ale to spokojnie można by było podprostować, myślę. No dobra, a co z przodu mamy uszkodzone? Z przodu mamy uszkodzony zderzaczek i trochę ten pas przedni. On jest tutaj pod, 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 podgnieciony. Ten pas przedni jest w całości z błotnikami, tak jak w trzysta sześćdziesiątce. No to jest chore, więc tutaj trzeba będzie go prostować. Grzać i prostować, no bo wymieniać przez ten, przez, przez to zagięcie myślę, że nie ma sensu. No zderzak musi nowy wjechać. Musi być zderzak, to też są opcje. To jest opcja, czyli czujniki parkowania i spryskiwacze reflektorów. Ale tutaj na szczęście <coughs> tylko sam zderzak jest do kupienia, tylko musi być w odpowiedniej konfiguracji, czyli musi mieć te dziury na parktroniki I spryskiwacze, i dziury na spryskiwacze reflektorów. Czyli sama skorupa będzie potrzebna tak naprawdę. Także szkód tutaj za dużych nie ma. No kurde, zderzaki w Polsce kosztują pewnie z pięć siedem tysięcy za sztukę. Polakierowaniem i zrobieniem tego przodu, no to załóżmy dwadzieścia pięć koła, tak? I do tego ten pierdolniczek z tyłu. Nie mam pojęcia.
Tamten pierdolniczek ogólnie jakby się uparł, to wydrukowałby w ogóle.
No, to zależy jak trafisz, tak? No więc dobra, no już liczmy, że za trzy dychy będzie naprawa tego samochodu kosztowała, tak? I to jest ile? siedem tysięcy, siedem tysięcy franków, no. Ja zapłaciłem za ten samochód trzydzieści dziewięć, to czterdzieści sześć tysięcy franków by ten samochód wyszedł zrobiony, tak?
A najtańszy ile?
dziewięć dych, za połowę ceny. I też ma prawie stówę przebiegu.
No.
No, a myślę, że te, co mają stówę przebiegu, nie są w takim stanie jak ten.
I podejrzewam, że nie są w takiej konfiguracji.
No, akurat ten, który jest najtańszy, akurat kurwa ma tarczę. <laughs> Tak.
Serio?
<laughs> Ale to rzadko się zdarza, tak jak już wcześniej mówiłem. No co tu można powiedzieć? No szkoda, że nie z manualu, ale te w manualu to są zajebiście drogie. Kiedyś nie...
W manualu by był sztos, co?
Zajebiście by było.
No.
No. Ale niestety, manuale, tak jak patrzyłem parę lat temu, teraz nie patrzyłem nawet, to jak zwykły kosztował siedem dych, to manual kosztował sto siedemdziesiąt.
Ile?
Taka była różnica w cenie. No i co, z wyposażenia tutaj nie ma więcej. Te fotele mogły być jeszcze takie w stylu Daytona, czyli, czyli takie jak tutaj. One wtedy mają takie wzorki, takie niepełne dziurki. Wtedy te środki masz takie właśnie jak ten tył.
Tak.
One są wtedy, wtedy właśnie w stylu, w stylu Daytona. I to cały czas Ferrari produkuje ten, ten wzór jakby. Skóra na suficie, skóra na boczkach, skóra wszędzie jest w tym samochodzie. Tutaj też. E, na słupkach. Tutaj tylko nie ma kawałka skóry, żeby nie, nie rysować przy wsiadaniu. Także, a nawet tutaj zobaczcie, nawet ten plasticzek od fotela jest obszyty skórą, co akurat bardzo, tak, co bardzo, bardzo lubię.
O, sztos.
No deska to oczywiście już nie, nawet nie ma co wspominać, że jest obszyta. No. Za sto osiemdziesiąt tysięcy złotych ten samochód był kupiony. Czyli trzydzieści dziewięć tysięcy franków. Nie wiem, ile w Polsce kosztują, ale w Polsce teraz ludzie to p*** z cenami tych samochodów. Wystawiają po, po, wystawiają chyba po sześć stów.
Oj, podejrzewam, że droga ona może być.
No to, to nie jest cena sprzedaży.
Że słucham?
No tak mi się wydaje. Możecie zerknąć na Otomoto, ale ja nie przeglądam już Otomoto od dłuższego czasu, <clears throat> ale możecie zerknąć i mam wrażenie, że, że te samochody zaczęli ludzie wystawiać za takie pieniądze. <clears throat> Ludzie się zafascynowali tą Japonią i tym, że te samochody są takie drogie i, i, i teraz myślą, że mogą te samochody sprzedawać za nie wiadomo ile. A to niestety już tak, to niestety myślę, że tak nie jest. Może był taki boom przez chwilę, przez rok albo coś w tym stylu, gdzie ludzie płacili faktycznie chore pieniądze za te auta. A mam wrażenie, że teraz już trochę jednak te emocje opadły. Gdzieś tam sobie ludzie zaczęli kalkulować i, i, i te samochody już tak się nie sprzedają na przykład z Japonii, tak jak wcześniej. No, no dobra.
Ona mogła mieć więcej karbonu?
Mm-mm. Moim zdaniem nie.
Nie, bo się pytam na przykład ze względu na to, bo to, to szare ogólnie ciekawy jestem, czy można było mieć na przykład karbonowe.
Wydaje mi się, że nie. Tych czterysta trzydzieści jakoś dużo nie miałem, ale nie wiem.
Fajna jest, podoba mi się.
Ja pewnie wolał czerwoną, no ale...
Czerwoną?
Mhm. Miałem taką w zeszłym roku Rosso Scuderia. Ona wygląda zajebiście. A! Jeszcze są te znaczki. Właśnie, bo znaczki chyba... Kurde, nie pamiętam, czy czterysta trzydzieści miała seryjnie. Muszę zobaczyć. Grafika.
O, ta nie ma. Ta ma.
Ta ma.
Ta ma.
Nie ma. No dobra.
Nie ma. Dobra, czyli mogę być.
Czyli jest to opcja.
Ta.
A ten znaczek wygląda fajnie.
Tak, mi się też podoba. To według mnie powinno w ogóle każde Ferrari mieć.
Tak, a to trzeba za to zapłacić. I taki znaczek, jak chcesz kupić używany, to już mówiliśmy, to kosztuje pięćset euro. No i co? Aha, jeszcze o tych lusterkach, tak? Bo tutaj mamy napis F czterysta trzydzieści, ale on jest tylko po jednej stronie. Po drugiej nie ma tego napisu, na drugim lusterku. Tutaj jest gładziutko.
Zaraz ci powiedzą, że chińskie lusterka masz.
Tak, ja te, te, też tak kiedyś myślałem. Jak kupiłem pierwszą czterysta trzydzieści, bo to w każdej jest akurat. Mówię, z drugiej strony nie ma. Nie, ale z drugiej strony nie ma po prostu, jest tylko od strony kierowcy. A co, w F czterdzieści było...
W F czterdzieści masz na tylnym skrzydle tylko z prawej strony napis F czterdzieści, a z lewej strony już go nie ma.
Okej. A, to tego nie wiedziałem, widzisz. Tu Noe podpowiada, że jest to z... Jest z tej strony ten napis umiejscowiony, jakby skierowany jest do kierunku wiatru, tak jak wiatr przepływa po lusterku. Czyli tak. Dlatego jest po stronie kierowcy, a nie ma po stronie pasażera, bo tam by było, bo tam by było odwrotnie wtedy.
Głupoty, bo w F czterdzieści masz z tamtej strony napis. No, zobacz zdjęcia z Cafe A P, jak byliśmy. Już ci farmazon sprzedał. <laughs>
No ale to tylko powtarzam, powiedziałem, że Noe powiedział, przecież ja nie wiem, może tak jest, a może nie.
To co? Bo wiem, że tak jest we F czterdzieści. W F czterdzieści masz z tamtej strony. W F czterdzieści masz z tamtej strony, jest pod wiatr. Tak o jest napis. F czterdzieści do przodu.
Dobra, to wcześniej było pod wiatr, a później doszli do wniosku, że jednak zrobią z wiatrem. <laughs> I zrobili teraz z wiatrem. Koniec. W każdym razie czterysta trzydzieści, jeden z moich ulubionych modeli Ferrari. Jak byłem takim jeszcze nastolatkiem albo takim późnym nastolatkiem, to właśnie Ferrari, które mi się marzyło, żeby mieć, to właśnie było czterysta trzydzieści. To był dla mnie przepiękny samochód. Kiedyś pojechałem w Warszawie, jak jeszcze mieszkałem, pojechałem do... Był taki autokomis, jak można, właściwie salon to można powiedzieć, w Promenadzie, nie, w Panoramie. I oni mieli taki samochód i pojechałem go sobie wtedy obejrzeć, on kosztował trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Pojechałem go obejrzeć, myślałem nad leasingiem i tak dalej, ale gdzie k***a, takie pieniądze wtedy, ludzie. Zresztą teraz jak wiem, jak jest z tymi samochodami, jak one się psują, ile trzeba włożyć serwis czasami, to nie, to sam zakup tego samochodu to nie wystarczy. No, to co? Wiemy wszystko?
Chyba tak.
Wy też wiecie? Wam też się podoba czterysta trzydzieści, wiem o tym, bo, bo się tak, dokładnie, bo większości się podoba.
Zajebista jest, każdemu się podoba to Ferrari. To, to jest chyba Ferrari, który nie ma hejterów w ogóle, mi się wydaje. Bo jest takie prawdziwe Ferrari.
Mm. Dobrze, to co? E, kończymy. Następnym razem będzie... Cholera wie co będzie. Może będzie Lambo, Aventador. Tak, kupiony. Może będą dwa Ferrari trzy cztery osiem za jednym zamachem kupione. Może będzie Mercedes G T R. Może będzie Lamborghini Huracan, bo też kupiony. Tylko to trzeba poczekać. Nie wiem, co tam jeszcze jest kupione.
Z takimi autami ciężej jest do oddania. Nie chcę mi za bardzo oddawać.
No, czasami nie chcą.
Tyny.
To wytniemy. No, a może będzie Maserati na przykład? Gran Cabrio, bo też mamy niedograne. Mhm.
A to co tu u ciebie cały czas stoi?
O, Ferrari Roma. Tak, też jest.
Też jest.
E, Kalifornia jest. Ferrari też.
Ostatnio przyjechało, nie?
Tak.
No.
No, no jest to nagrywać.
Jest.
Jest to nagrywać. Dobra, trzymajcie się w takim razie i do następnego jakiegoś takiego sportowego szrocika. Widzimy się, hej!